Trik karciany, który naprawdę bardzo Cię zaskoczy. Do jego wykonania będę potrzebować czterech identycznych kart, w tym wypadku będą to cztery walety. I od teraz jest bardzo ważne, abyście nie spuszczali tych waletów ze swoich oczu. Wszystkie cztery walety zostaną umieszczone w czterech różnych miejscach talii, zostawię je wysunięte i uprzedzając pytanie, które już zapewne narodziło się w Waszych głowach, zaprezentuję, że naprawdę są one w czterech różnych miejscach. Patrzcie się teraz bardzo uważnie. Uwaga, pierwszy z nich w tajemniczy sposób pojawia się na wierzchu. Dokładnie to samo dzieje się z drugim waletem i jestem w stanie nawet to zaprezentować. Ja nigdy nie oszukuję, dwa czarne są na wierzchu, trzeciego jeszcze tu nie ma, mamy dwójkę i siódemkę. I mimo tego, że chwilę temu go tam nie było, to teraz już tu jest. Ostatni jest najtrudniejszy, bo wszyscy wiedzą, czego się spodziewać, więc do ostatniej chwili patrzcie się bardzo uważnie. Walet karo idzie gdzieś do środka, to idzie gdzieś do środka, do środka, więc nie ma jakiejkolwiek możliwości, żeby walet karo znajdował się na wierzchu. Jednak chwilę później po prostu się tam pojawia. Oczywiście chcę zaprezentować, że w talii nie ma ani jednego dodatkowego waleta.